Legia jest na trendzie zwyżkującym. Oceniam to na, na podstawie strzelonych tylko goli. cztery zero, cztery dwa, dwa, cztery, trzy. Następny mecz trzy sześćdziesiąt kurs na Legię. Następnie Ajax jest na trendzie zwyżkującym już długo dosyć, dlatego że pięć goli, trzy gole, dwa gole, jeden, trzy. Kurs jest taki, dwa pięćdziesiąt pięć mniej więcej. Moim zdaniem, w mojej opinii jest faworytem zdecydowanym. Jest w stanie nawet wygrać wysoko. Nie zdziwiłbym się w ogóle. Chelsea prawdopodobnie jest na trendzie zwyżkującym, zaczyna się dopiero. A Arsenal jest na trendzie zniżkującym. Dwa razy nie strzelił bramki z rzędu. Barcelona jest na trendzie zwyżkującym. Oczywiście. Roma jest na, na trendzie zniżkującym. Należy uważać stawia, stawia, stawiając na nią. Możecie się nieźle przejechać. Tak. Chyba najbardziej wrażenie na mnie robi Ajax. dwa pięćdziesiąt pięć kurs. W sytuacji, kiedy trend zniżkujący ma Manchester City. W pięciu ostatnich meczach strzelił tylko jednego gola na mecz. To jest naprawdę nieciekawie. Nawet jak wygrał, to, to jeden zero marne. Czyli coś jest nie tak. Nie gramy na przełamanie się jakiejś drużyny. To nie jest dobry pomysł z matematycznego punktu widzenia. Manchester City robi wrażenie bardzo silnej drużyny przez to, że posiada piłkę bez przerwy. Jest w stanie to robić, ale to nie wystarczy. Często to nie, nie jest wszystko po prostu. Dodatkowo jest początek sezonu, więc takie silne kluby nie grają w pełni swoich możliwości.
Borussia Dortmund, coś jest nie tak, jest nie na fali, nie wiem, co jest grane, ale coś, coś w tej ekipie nie gra ogólnie.